Ty wiesz, ile taki czas ustawiłeś?
Widzę. Przynajmniej się opierdzielać nie będziecie. Niedobrze. Patrz, jak wszyscy się spieszą. Uj, ten kolor już odpada. A ten? O, ten też. Ale ten jeszcze jest. Niedobrze. Jest! O nie, jeszcze ostatnią zebrałem. Ale tu nie zbiorę.
Kurwa mać, no to ja, jak ja, jak ja policzyłem, że źle policzyłem?
Uuu.
No ty, to ty musisz mieć tą damę, <laughs> jak tak
To nie
Dokładnie.
się byś policzył.
chodzi o to, że ja mam damę, ale liczyłem, że ktoś będzie, ktoś jeszcze będzie miał yy, te, te.
Niestety.
Kurwa właśnie. Wszystkie moje damy w tym rozdaniu. Wszystkie. Bo ja mam jeszcze, bo ja mam jeszcze dwie, także <laughs> w dupie, kurwa.
Bardzo dobrze.
Dobra, kończmy to. Beznadziejne karty miałem, kurwa. Miałem wszystkie damy w górę.
Pięknie.
Ja pierdolę.
Pięknie. Tylko niedobrze, bo akurat trollu ma minus czterdzieści tylko. Trzeba jakoś podreperować ten wynik.
O, dobrze. A ja mam tą kartę. Dobrze. Ale on już nie ma kierów. Oj, oj, oj. O nie no, naprawdę. O, jak mnie uratował, jak miło.
Ale tam nie było pana.
Już nie. Jak nie, walet był.
Nie. Tam była piątka kier po prostu.
To może mi się wydawało. A, dobra. Tak nie za dużo zebrałeś. Raptem sześćdziesiąt. Więcej to ja nałykałem.
No. Z W.
Nie ma Z W. <laughs> Jemu czas leci. Dobrze, dobrze, dobrze.
Niestety nie skończę.
Jak mu się, jak mu się skończy, to, to bardzo dobrze. Dobrze, trollu, idź na tego sracza, idź, załatw co musisz.
On poszedł te granki wyjmować.
<laughs> Mógł nie dołączać?
Nie no, weź daj siedem minut, to jest bez sensu. Czym to trzeba zapierdalać?
Ja tam sobie daję radę i jeszcze bym dał radę nawet z atutową.
Dobrze, to ci na panie, to ci na panie włączę trzy minuty, kurwa. Jak ci się źle karty potoczą, to chuj.
Dobrze. Dobrze. Minuta na jedną rozgrywkę, no wystarczająco dużo czasu.
<laughs>
Dobra, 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 dobra.
Trollu, dobrze. Kolejną, mało czasu ci zostało.
Gdzie bunkszta?
Jest, jest.
Ja pierdolę.
Chociaż, no, bardziej wolałbym, żeby to trollu zebrał. Zmień ten kolor.
Mhm.
Szósta.
Yy, szósta.
O, dzięki ci, dobry człowieku. O, bardzo ci dziękuję.
Ma ktoś jeszcze? Ma.
Ajajajajaj, no.
Jest. O, no to się zesra teraz wszystko.
Nienawidzę tego rozbójnika, no. Po prostu, kurwa, ranking, ja dostaję najgorsze, kurwa.
<laughs> Nie, nie masz tak źle.
Śmieci jebane. <clears throat>
O, reszta moja. A jednak nie. <laughs> Nie. Ach, po marzeniach.
No i ładnie, tylko siedemdziesiąt.
Dawaj, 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 dwadzieścia sekund.
Dawaj, bo masz dwadzieścia sekund.
Praktycznie jest to niewykonalne.
Yy... Kurwa, najgorsze, że ja... <laughs>
Czas.
Ja se kurwa na pasie cały czas stoję.
A nie, teraz ja. Ja tam sobie dam radę. O ile się nie pogubię, co teraz idzie. Bo nagle tsunami, wszystko poszło. Nie, nie mam szans nawet. Klikaj, trollu, klikaj.
Ja już to wygrałem.
O ile się czas nie skończy.
Nie skończył, mam trzy karty i trzy pasujące.
Jeszcze to wygra.
Jeszcze wygra z ośmioma sekundami.
Ale ci smoler żyłka pęknie. Uuu, a już ci pękła właśnie.
Ja pierdzielę, no nie!
Już ci właśnie pękła. Już chuj, już koniec, kurwa.
Pękła, pierdolnęła, nie pękła.
O. Ja mam dwie dwójki, także kończ to, panowie. Ty albo on.
Ja skończę. Ja pierdzielę, no nie no. To jest coś niemożliwego.
No. Po prostu to trzeba mieć umiejętności, panowie, no.
Ta umiejętności, kurwa, w twojej...
A ty, minutę straciłem, bo poszedłem do piekarnika wyjąć grzanki sobie.
Wiem. I właśnie liczyłem na to.
Dobranoc. Elo mordo. Elo mordo. Szybka wagina z nami gra.
Czemu nie ustawiłeś trzech minut?
Bo ty i tak nie zdążysz.
<laughs>
Ja teraz bym zdążył. Teraz to załącza mi się tryb turbo, wiesz?
No to masz, kurwa, damy, zacznijmy. O, pan mi zagrał, proszę, proszę bardzo, proszę bardzo, masz trzy damy, proszę bardzo.
O, podziękuję. I to bardzo podziękuję. Król?
To król?
A to dawaj, do tyłu.
No i bardzo dobrze.
No i super.
Hmm, no to ja zagram króla do przodu.
Asa to ja zbieram.
O, o, i król.
O, o.
Jasne. O, chyba jest problem.
Eee...
Houston, mamy problem.
Ktoś ma asa i ktoś ma...
<chuckles>
Najgorzej. Zebrał to?
No musiał to zebrać.
A, bo jeszcze ma waleta. Eee, teraz mu wywalimy aska. Zbieraj to z powrotem. Daj to. W najmniej oczekiwanym momencie ci wywalę.
Dobre piwo nie jest złe.
Ty masz króla, to zbiera sobie z powrotem. I dziękuję po tobie, gościu. Jeszcze będzie mi to przedłużał. Zbieraj to, panie.
Masz trzy asy?
Mam. Będzie się bawił. No i widać, jaka szybka ta gwiazdka była.
No zbieraj to. Hmm. Nie ma, nie ma. Brawo. Gorzej, gdy ta gwiazdka szybka przegra. Bo wtedy każdy ma po punkcie.
Nie, najgorsze jest to, że ona ma dużą szansę wygrać.
To jest akurat najlepsze. Wolałbym, że trollu przegrał, wtedy będziemy mieli wszyscy po punkcie. Bo ostatnio golf mi poszedł.
Gościu, masz cztery króle, no wygry, wysraj je.
<laughs> To nie jest gościu, tylko babka.
Wisi mi to. Graczu.
No rzucaj. Trzymaj. Coś czuję, że szybka gwiazdeczka ma jednak do wyrzucenia coś więcej. A jednak ma. Chyba ma dziewiąteczkę do wyrzucenia. Grubo.
Trolla wyciągnąłem tyle kart. <laughs> O, jeszcze Asiora wyciągnąłem.
<laughs> Ja miałem trzy asy, więc...
Jest! Z waletem na ręku, już, już! Opłacało się.
Jak rozkład dziewiątek, dziesiątek? O.
Ja miałem cztery damy, cztery króle i cztery asy, także...
O kurwa.
Już myślałem, że będę się bić z nią, ale na szczęście nie. Sprytnie, sprytnie. Czyli masz do wyrzucenia jakąś dziewiątkę. Po moim trupie.
Weź, mogę to być. Mogę mieć drugiego asa jeszcze.
Nie, bo ja mam.
Jailer, barter, tararara.
A wiesz co? Wypchaj się. No, poświęcisz kolejnego? Poświęci. Dziękuję. Zbierz to, zbierz to, zbierz to. Nie... <laughs> To Jezus. No nie. Nie.
<laughs>
Nie. Nie, nie rozumiem, no. Trzy asy oddała. Ktoś tutaj naprawdę musiał bardzo nieźle przykopcić. Ach, niech przegra, już będziemy mieli po punkcie. Już zejdę z trolla, no niech będzie tym razem. Upiekło ci się.
Nie no, nie ukrywam. W tych um, czterech rodzajach w każdym mi karta siadła.
No mi tak samo. Ale to jedno, no, było takie, no. Jakby nie wrzuciła waleta, tylko coś wyższego, to już bym zbierał. <clears throat> Nie pozwól
Co on ma?
Jopka, głupia cipo.
jej.
Masz jopka.
Bardzo dobrze robi.
Przegrała. Koniec.
Tak. Bo cię zmusiła w tym rzu- wrzucić asy. Żebyś ty nie dał jej do...
Mhm.
dojść do jobka. No.
No to trollu dwa, ja jeden. I teraz największa zmora, jaka tylko istnieje.
sto dziewiętnaście.
Do widzenia. O, dobra karta na sam początek. Jest! Różowe. Jeszcze tylko potrzeb... O, to jest już nawet całkiem nieźle. Dwie różowe na sam start. No zaraz i tak, i tak pewnie ktoś mi je kupi.
Tak.
Pas. Zasady turniejowe obowiązują.
Zajebiście, kurna. Użyłem karty wyjścia z więzienia i co? Trafiłem do więzienia.
<laughs> Jest! Nie ma pomarańczowych dla Piotrusia. Nie ma! Nie ma sknerusiem o kwaczu. Nie tym razem. No. A widzę, że dla mnie też czegoś nie ma.
Nie ma szarych.
No.
<laughs> Oj, i nie ma różowych.
Żółtych też nie ma, przypominam. O nie, najgorzej!
Oj, oj, oj.
Najgorzej.
O, przykro mi, znowu się zesrałeś.
Ty też. Oj, ty też.
Ni chuja się z tobą nie dogadam, kurwa.
Aha, no to... To mogę zrobić w ten sposób.
Kurwa, już nowy monopol, no.
<laughs>
<laughs> Jakbym kupił tą kurwę.
O nie, trollu, miałeś tego nie kupować. Ja pierdzielę, no nie, no nie, no. No nie mam zero. Będę musiał coś zostawiać zaraz. O, jeszcze podatek. Co on tak natrzepał kasy? Tysiąc, tysiąc dwieście?
Bo ja nic nie kupiłem praktycznie. Ja mam trzy, par- cztery parcele. Ja mam dworzec jasno, nie, ja mam dworzec jasno-niebieską, ciemno-niebieską i żółtą.
Niedobrze, no niedobrze. Nie chcesz może kupić tej ciemno-niebieskiej?
Nie. Kupić nie.
Wymienić się chcesz, tak?
Tak.
Ciekawe za co. O, mam dla ciebie deal życia.
Lubię.
Yy, możemy się... A nie, to byś musiał mi dopłacić.
Słuchaj, jak mi dopłacisz, to się z tobą wymienię w bardzo korzystny sposób.
Za co? W sensie, jak? Po, za, powiedz, opowiedz o tym. Chętnie posłucham.
No dobra, to ja ci dam niebieską, tą
Powiedz o tym.
Mhm.
y, ciemną niebieską i ty mi dasz ciemno niebieską.
No.
No chyba, że tą czerwoną y, zamierzasz y, przehandlować ze mną, bo powiem też, że mamy bardzo szerokie pole do interesów.
Szerokie jest.
Bardzo szerokie.
<clears throat>
E, ja <laughs> mam ci dać... <laughs> Piotrek, nie w tą stronę.
No nie no, ja ci nie dam dwóch pomarańczowych, no, no to trudno.
<laughs> A ja ci nie dam... No nie, ja ci nie dam, tak to...
Jeden do jednego był do wymiany.
Nie, nie, jeden do jednego to i w drugą stronę może być, cwaniaku.
No, nie no, to ja mam dwie pomarańczowe, sorry. No, no i chuj ci w dupę, śmieciu.
Nie ma głupi.
Spij mi pałę, kurwa, z połykiem.
Yy, Patryk? Patryczku? Potrzebuję monopolu.
<laughs>
Gul, gul, kurwielu.
Nie no, Piotrek, ja żartowałem oczywiście.
Wiesz,
No słuchaj,
nie
Teraz to wiesz co?
patrz, tutaj.
ukrywam, mi to jest rybka, tobie zależy na wygranej, żeby się z Reą zremisować.
Teraz, teraz do tej jednej, do tej, teraz do tej je...
Dla, dla mnie Piotrek może wygrać.
Zobacz, zobacz, o jeszcze odrzucił. Ale Patryk, zobacz, ja ci daję taki dobry monopol. Zobacz, uwalisz go, uwalisz go, mówię ci.
No nie, nie, w drugą tak, ale w tą nie.
Nie no, przecież mi nie stać.
Nie podoba mi się niebieski. Nie, ja nie lubię koloru niebieskiego, no co mam ci powiedzieć, no. Nie przepadam za nim.
Wiesz co, już wolę to przegrać. Nie, kurwa, nie.
No Smoler, no Timpy nie jestem, no kurwa, tamten jest bardziej opłacalny niż ten ciemno-niebieski, no.
Ale jak ja do ciebie wdepnę, no to jest po mnie, no.
A jak ja wdepnę do ciebie, to nie po mnie, przy moich czterech czy tam pięciu, kurna, posiadłościach.
Zobacz, on już stawia domki, no nie może tak być, nie godzi się na to.
No, to są, ale Smoler, jedyna opcja jest w drugą stronę, bo tam ani ciebie, ani mnie nie będzie stać, żeby postawić tyle domków. A jak zrobimy tak, że ja wezmę czerwone, ty niebieskie, to mnie będzie stać na to, żeby postawić więcej domków, co, czym przyblokujemy Piotrka.
Dobrze, ale będziesz musiał mi dopłacić.
Rozumiesz tą... Ale to wtedy mnie, to, to wyjdzie na to samo, to mnie też nie będzie stać wtedy, żeby kupić domki i nie przyblokujemy Piotrka, jak ci dopłacę.
Jak wyjdzie na to samo? czterysta sześćdziesiąt jest wart, warte te dwa tereny, a trzysta pięćdziesiąt mi dajesz. No to jak? Chcesz drugą stronę? To dopłać. Poza tym masz tysiaka. No to stać cię już. Deal czy nie deal? Halo. Deal czy nie deal?
Czekaj.
I tak to kupię.
To jest... Eee...
Do równowartości. No tak, żeby było jeden za jeden uczciwe. No tak to ja dostaję tylko dwie ulice.
No to jest równowartość w tym momencie.
Chuj mi w dupę. Sknerusie, godzisz się na ofertę zarzuconą wcześniej w twoją stronę?
Nie. Nie.
To bardzo dobra oferta była.
Była, ale ją przesrałeś.
Skąd miałem wiedzieć, że będziesz miał?
To było przypuszczać, spekulować.
Ech.
Ale to ci opowiem, ale przy flaszce jeszcze. Jak, jak na tej parapetówce się w końcu spotkamy, to...
Mhm.
O tak, na parapetówce.
Spoko. Bo to wiesz, bo jest jeszcze gniazdko do założenia, tapetę położyć trzeba. To wiesz, będzie czas i okazja, żeby się napić.
No właśnie. To gniazdko to rzeczywiście, no, pół dnia co najmniej nam zajmie.
No ale tapetę położyć.
<laughs>
No to tapeta, ale to wiesz co, po pijaku kłaść tapetę, jak nie chcesz...
To jeszcze raz? Nie przerwało.
Jak nie chcesz mieć drugiej takiej samej tapety, to raczej może po pijaku nie będziemy kłaść tapety.
<laughs> No, jakby nie powiedzieć, no jest to dość mocny argument. Ale pamiętaj, jak wypijemy, to nam się ręce nie będą trzęsły.
A na pewno. If your mama thinks my mama is gone.
Ja na trzeźwo gładzi nie robię, od razu ci mówię.
Ja na trzeźwo nie robię, kurwa.
Nie, bo ja robiłem na trzeźwo gładzie, to niedobrze to wyszło. Co jeszcze ma do zostawienia?
Szarą.
O, o, ho, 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 ho. No to...
Tylko że zdaje, że ci teraz u Piotrka zbankrutuje, no jak sto pięćdziesiąt, no kurwa, no to jest...
No! No! No, że tak powiem...
No. O nie, u mnie!
O, o kurwa.
We spend most our life in the
Nie mów, że na trójkącie.
Na trójkącie chyba, albo na tej, na żółtej.
gangster's paradise.
dwadzieścia cztery.
Płaci trzynaście.
dwadzieścia cztery.
Aha, czyli wyrzuciłem dwójkę. Trójkę.
A, tak.
Tak.
Dwójkę albo trójkę.
The gangster's
Eee, to jest to...
Nie, trójkę musiałem wrzucić.
paradise. We spending most our life with it in the gangster's paradise.
Piotrek, musisz to wygrać. Nie pozwól mu wygrać. Nie rób tego.
Powiem ci tak, sytuacja wygląda mocno patowo.
Szczerze mówiąc, to wcale nie patowo.
U, jak mama.
Na swoim miejscu nie zostawiałbym tego dworca.
No i chuj, kurwa tam.
On ma minutę dwadzieścia jeden. Dasz radę.
Tell me why are we... O kurwa, całe sto trzydzieści.
Chociaż tyle. Tylko nie dokupuj domków teraz.
We spend the most our life with it in the gangster paradise. We spend the most our life with it in the gangster paradise.
No właśnie, jak teraz Trollu wygra, to koniec.
A wczoraj też Monopol wygrałem, czy nie? Czy czas Ty wygrałeś Monopol.
Nie, ja wygrałem.
E, Peter wygrał. I teraz jak Trollu wygra, to już koniec.
Tak.
Taką łatwą grę będzie miał.
Hour after hour. Everybody. Ale już trochę wygrał, no.
No, chyba że pięćdziesiąt dziewięć sekund mu minie.
No chyba, że przetrwam.
Zaoferuj mu jakiś handel. Na pewno się zgodzi. Zobaczysz, jak szybko będzie maszował.
We spend the most our lives in the gang.
Jeszcze cię stać, jeszcze cię stać.
Niestety.
Ale to już chyba jest na zero wszystko, coś mi się wydaje.
Tak.
Chociaż nie no, tu jest po trzysta są, to więc sto pięćdziesiąt za jeden, to może ci tam jedno zostanie.
A jeszcze ma dziewięć... O, już nie ma. Dogadaj się z nim. Aj chuj. Trollu wygrał.
Dziękuję.
Brawo.